Jeśli pewnego dnia staniesz się naprawdę bogaty, pamiętaj o tych dziesięciu rzeczach. Po pierwsze, nie mów o tym nikomu, nawet rodzicom. Po drugie, najpierw spłać wszystkie długi wobec swoich znajomych, banków, pożyczkodawców internetowych i tak dalej. Po trzecie, te pieniądze zostały już przelane na twoje konto, nie odsyłaj ich z powrotem w świat. Najpierw odłóż je na minimum sześć miesięcy. Po czwarte, nie kupuj od razu domu, ani nie wynajmuj mieszkania w ekskluzywnej dzielnicy. Pięć. Nie spiesz się, żeby od razu rzucić pracę. Sześć. Nie kupuj jeszcze samochodu ani dóbr luksusowych. Siedem. Nie wchodź w interesy ze znajomymi, krewnymi, kolegami z klasy i tym podobnymi osobami. Osiem. Jeśli masz dzieci, zrób wszystko co możliwe, aby nie dowiedziały się o tym, że jesteś bogaty. Dziewięć. Utrzymuj status quo. Zachowuj się, jakby nic się nie zmieniło. I dziesięć. Bądź ostrożny, jakimi informacjami dzielisz się z innymi. Jeśli mnie nie obserwujesz, prawdopodobnie nigdy mnie już nie zobaczysz. Jeśli jednak jesteś wśród moich obserwujących, to gratuluję, rozwijasz się każdego dnia.